Hej, cześć, witajcie w chyba niedzielnym to będzie vlogu. Tutaj Robin. Jestem bardzo przeziębiony, jak sami słyszycie. Nos zapchany, gardło, kurde, jakaś chrypa. I pierwsza informacja dzisiaj. Okazało się, że muzyka do vloga, wow, którego kręciłem chyba w piąteczek, zawierała jakieś treści autorskie i muszę teraz zmieniać na szybko muzykę, bo już mało czasu zostało do publikacji, żebym się wyrobił na szybko. No i witam <clears throat> w kolejnym vlogu, jej, super, mam nadzieję, że przejdzie mi to coś i to, i to, i w ogóle wszystko. Brzmi jak jakiś ciągnik albo traktor. Nie, no masakra, kurde, to jest straszne, brzmi tak głupio, że aż szkoda mówić. No ale nic, może rozgrzeję trochę to gardło, bo jest rano, to później będzie lepiej. Ua, nie. <laughs>
Okej, na pewno wielu z Was słyszało takie powiedzenie, że pieniądze szczęścia nie dają. Ja osobiście z tym powiedzeniem się nie zgadzam, z racji tego, że pieniądze dają naprawdę dużo szczęścia, chociaż wiadomo, nie dają nam prawdziwej przyjaźni, miłości i tak dalej, pieniądze, to dają nam za to tysiące różnych innych rzeczy, które sprawiają nam radość, przyjemność, więc są powiedzmy dla nas szczęśliwe, tak? Że pieniądze szczęścia nie dają, tutaj to trochę takie dziwne i dlatego fajnie jest zarabiać i mieć swoje pieniążki. Naprawdę to jest bardzo pozytywna sprawa, jeśli pracujecie, to jeśli dostajecie hajsy za to, to już w ogóle no wypas naprawdę. Więc warto pracować, bo również dzięki pracy pracujemy nad sobą, stajemy się lepsi i tak dalej, i tak dalej. Także polecam pracować, bo to naprawdę fajne. I znajdźcie sobie pracę, którą będziecie lubić, bo jeśli będziecie lubić swoją pracę, to będziecie chodzić do niej z przyjemnością i praca nie będzie sprawiała wam problemów, więc same plusy wtedy. <laughs> Tylko że no wiadomo, w dzisiejszych czasach ciężko o pracę, która jest dla nas spoko.
Ten, kto wymyślił herbatę, jest mistrzem. Nie ma nic lepszego od herbatki po prostu. Aż muszę chyba wejść na jakąś Wikipedię i poczytać o człowieku, który pierwszy wpadł na pomysł, żeby zaparzyć liście i zrobić herbatę. Musiał być naprawdę koksem, że coś takiego zrobił. Herbata to jest najlepsza rzecz, jaka może być normalnie.
Za każdym razem, jak się pojawiasz, chciałbym, żeby to skończyć.
Polskie seriale. Właściwie wszystkie są identyczne, już się nie łapię, co ja oglądam czasami. Włączam telewizję i wydaje mi się, że cały czas leci jakiś M jak miłość. Nieważne na którym kanale i który serial. Zawsze wygląda wszystko jak jakiś M jak miłość albo coś takiego. Nie wiem, ciężko się połapać w tych polskich serialach. I jeszcze tworzą ich na potęgę tyle, że człowiek nie wie już właśnie co ogląda. To jest niesamowite w tym wszystkim. Wszystko wygląda tak samo i wszystko opiera się na tym samym schemacie. Daliby w końcu coś świeżego w polskiej telewizji, kurka rurka. Ta, oglądam sobie oczywiście Gonczaka naszego ulubionego i przy okazji trady robię na CSGO Double. Bardzo fajnie w ogóle to wychodzi na Double'u, ponieważ ta strona nie tylko jest do hazardu tak naprawdę, tylko do fajnych trade'ów. Można sobie fajnie tutaj porobić co nieco. Ja znalazłem taki sposób, po prostu można wymieniać tak naprawdę skiny i nie czekać na handlarza powiedzmy, na kogoś, z kim się będzie chciał tradenąć. Oczywiście wychodzimy trochę na minus, trochę tam zjada tych punktów sam sobie double, ale właściwie można na przykład Wygrać raz i wam się zwraca to, więc nawet jeśli odrobina hazardu, ale naprawdę tradowanie wychodzi wtedy łatwe. Oczywiście tak, CSGO, no tutaj akurat sobie wymieniam skiny na takie, które bardziej mi się podobają w tym wypadku na stronce. Dosyć prosty sposób, ale to jest najprostsza metoda na to, żeby sobie pohandlować i nie czekać na kogoś, aż się znajdzie. Ogólnie polecam, fajnie.
They take me for a runaway. I guess I'm a little torn. My life is on the highway, my songs on the radio. I cannot deny, I love being wild, and when the lights out, I'm moving on. I cannot deny, I aim for the sky, so when they are gone, then we are out. We're talking about a good time, we're chasing every moment, all the good nights. We're always looking out, and it's a good life. We go around the world for a show. Oh, oh, oh. And it's a good time. We're chasing every moment, all the good nights. We're always looking out, and it's a good life. No, we are never letting this go. Oh, oh, oh. Yeah, we're cruising down the highway, and everything feels so good. Our next stop is El Paso. We're soon down in Mexico. I cannot deny, I love being wild, and when the lights out, I'm moving on. I cannot deny, I aim for the sky, so when they are gone, then we are out. We're talking about a good time. We're chasing every moment, all the good nights. We're always looking out, and it's a good life. We go around the world for a show. Oh, oh, oh.